Panie burmistrzu, mamy za sobą um, weekend. No cieszymy się, że tylu turystów przyjechało, ale oni nie mieli gdzie zaparkować. Czy jest jakiś pomysł na to? No bo to nie pierwszy weekend, kiedy są problemy z tym. Czy miasto zastanawia się nad tym, jakby rozwiązać ten problem z parkowaniem samochodów?
Tak, na, nareszcie przyszedł weekend, który faktycznie daje zarobić naszym przedsiębiorcom, mieszkańcom. I oczywiście pewnie to nie będzie pierwszy, pierwszy taki i ostatni weekend, tylko przed nami sezon. Miejmy nadzieję, że dobry sezon. I cały czas nasza polityka, wszystkie, wszystkie nasze dokumenty strategiczne mówią o tym, żeby rozwiązać problem właśnie korków, tutaj jakby przepustowości ulic przede wszystkim, żeby się mieszkańcom żyło w tym mieście, nie tylko turystom dobrze, ale przede wszystkim mieszkańcom, tak? W związku z tym realizowane wszystkie teraz te duże inwestycje, czyli między innymi centrum komunikacyjne, mają pomóc w tym, aby pierwsze, będzie tam parking na sto czterdzieści samochodów, ponad sto czterdzieści samochodów i on częściowo już powinien ściągnąć tych niektórych, że tak powiem, turystów czy, czy innych klientów na ten parking. Dodatkowo tu trzeba powiedzieć o tym, że czekamy cały czas z niecierpliwością, kiedy skończą się prace modernizacyjne kolejowej Zakopianki, a co za tym idzie również naszego jakby dworca, tej części kolejowej, czyli peronów, dzięki czemu skróci się na pewno przejazd Kraków-Zakopane i mamy nadzieję, i takie są obliczenia również P K P, że ci turyści zamienią samochód na pociąg. No, w okresie pandemii niestety ten trend troszeczkę odszedł teraz od tego, co, co widać było, że rosło, to tak zwane wahadło, które zostało uruchomione, Nowy Targ Zakopane naprawdę tutaj już robiło tą robotę w sezonie i miejmy nadzieję, że również w tym sezonie ono będzie funkcjonowało w taki sam sposób dobry, jaki w tej chwili funkcjonuje. Dodatkowo oprócz centrum komunikacyjnego ważną kwestią jest połączenie dwóch dużych projektów naszych, czyli centrum komunikacyjne na Kramcówkach, ale centrum też w Kuźnicach, a między innymi to jest łącznikiem tego ma być ścieżka rowerowa, ale również wprowadzenie I T S u, czyli inteligentnego programu transportowego, który rozwiąże nam takie problemy jak na przykład informacje już na wjeździe do Zakopanego, czy lepiej jechać Kościuszki alejami, czy, czy na Nowotarskiej stać, czy tam ten korek jest duży, czy mały, ale chcemy również uruchomić, znaczy chcemy, to będzie uruchomione, również informacje parkingów. Tu te legalne parkingi, które funkcjonują, na przykład na alejach jest parking funkcjonujący legalnie, też będziemy zapraszać do współpracy, aby ten turysta wjeżdżający i on chce zaparkować w centrum, wiedział, że na przykład na alejach już tych miejsc nie ma, więc nie wjeżdżaj tu do centrum, próbuj właśnie czy do centrum komunikacyjne miejsce znaleźć lub na obrzeżach gdzieś ten samochód na parkingu ogólnodostępnym zostawić.
To Centrum Komunikacji i to wszystko, o czym pan mówi, no to jest jednak pewna jakaś przyszłość. Tymczasem przed nami wakacje. Czy nie myśleliście państwo na przykład o jakiejś akcji, która namawiałaby turystów do tego, żeby zostawiali samochody pod pensjonatami? Czy, czy, czy coś takiego byłoby możliwe? A może ten pomysł radnego Tatara, który mówił o tym, żeby wprowadzić opłaty na przykład za wjazd do Zakopanego. Może to spowodowałoby ograniczenie tego ruchu w samym mieście?
Akcja, znaczy tu trzeba powiedzieć, że wszystkie gminy, że tak powiem, składają się na to naszego tutaj Podtatrza, na ten ruch, który generuje się akurat w Zakopanem, tak? W Zakopanem lub przez Zakopane w stronę Kościeliska, tam mamy Dolinę Chochołowską i inne generatory dużego ruchu, które oddziałują na Zakopane. I tu dużą, dużą, dużą rolę grają nasza linia komunikacyjna, która ma być uzupełniona jeszcze właśnie przy inwestycji w, w Kuźnicach o trzecią linię, prawda, komunikację, ale również uruchomione linie powiatu tatrzańskiego, które będą mogły zgarniać te osoby właśnie z obrze, z obrze, znaczy nie z obrzeży, tylko tych naszych sąsiednich gmin, aby, aby oni nie jeździli samochodem. A myślę, że pomału ze względu na to, co się dzieje przy Morskim Oku, te zakazy ruchu i egzekwowanie tych zakazów ruchów pomogą w tym, że, że turyści będą wybierać już zbiorowe środki komunikacji. Jeżeli chodzi o pomysł tak zwanej piątki Tatara, bo tak ją nazywamy, no, na dzień dzisiejszy, z tego co wiemy, ponieważ mamy ten tutaj dużą realizację programu tego transportowego Podtatrza, tak, do dwa tysiące trzydziestego roku przyjęty uchwałą rządową. Takie plany są jakby legislacyjne dla wszystkich takich miast turystycznych, ponieważ wszystkim, wszyscy, wszystkie miasta turystyczne mają ten sam problem, czyli turyści przyjeżdżają i wtedy okazuje się, że ciągi komunikacyjne są za małe, a poza sezonem one są wystarczające. Tylko ważną kwestią jest, i tu jest bardzo duża rola tutaj, żebyśmy to bardzo mądrze opracowali, ponieważ pamiętajmy również o opłacie miejscowej. I teraz turysta, który przyjeżdża i płaci dzienną opłatę miejscową, nie powinien płacić dwukrotnej tej opłaty. Dlatego tutaj rozwiązania legislacyjne są na szczeblu rządowym potrzebne, aby to samorządy mogły wdrażać. Przy budowie tego inteligentnego systemu transportowego oczywiście już takie rozwiązania jakby monitorowania tego ruchu będą wdrożone również, ze względów nawet bezpieczeństwa, o co policja zawsze prosiła, żeby na wjazdach był ten monitoring, ale również monitorowania tego ruchu, który płynnie ewentualnie można sterować.
Ale jak zachęcić turystów, żeby oni zostawiali te samochody? No rozumiem, że rozbudowanie tej komunikacji to na pewno będzie jakaś zachęta, no ale jakoś trzeba ich przekonać, że, że ta komunikacja będzie lepsza niż jazda samochodem. A państwo nie prowadzicie żadnej akcji, no chociażby na Facebooku miejskim, prawda, czy na stronach Urzędu Miasta, bo tam można by no, mówić turystom, pokazywać, że lepiej zostawić ten samochód pod pensjonatem i, i korzystać z komunikacji, czy ze, z, in, z innych sposobów przemieszczania się.
Znaczy, jak najbardziej tak i, i jeżeli tego nie widać naszego działania, to na pewno je wzmocnimy w takim razie, jeżeli pani mówi, że, że go nie widać. Kwestia, troszeczkę pandemia zakłóciła tamten rok, tak? Ponieważ my też tutaj rozmawiamy z przedsiębiorcami branży turystycznej, stricte hotelowej, jak i z samym nawet P K L-em, o tym, żebyśmy uruchomili tak, tak zwane miejskie rowery czy miejskie hulajnogi, bo ten środek komunikacji też w jakimś stopniu rozwiązałby problem właśnie przy dobrej oczywiście pogodzie, ładnej pogodzie, taką jaką mamy ostatnio, rozwiązał problem samochodów, ponieważ przy rozbudowanej sieci możliwości pozostawienia tego roweru czy hulajnogi w danym miejscu, na pewno młodsi turyści zwłaszcza wybieraliby taki środek lokomocji.
Tylko że w Zakopanem są tylko dwie ścieżki rowerowe.
Dwie ścieżki rowerowe, ale cały czas je rozbudowujemy, ale również no, nie ma co ukrywać, tak w całym naszym kraju również ruch po ulicach, gdzie samochody normalnie mają ruch, również można poruszać się rowerem.
Czyli co? No, najbliższa taka sytuacja, kiedy może dojść do problemów z parkowaniem i, i z korkami, to będzie pewnie w okolicach piętnastego lipca, bo tak się z reguły ten wakacyjny sezon w Zakopanem zaczynał. Czy, ja, czy jakieś konkretne przedsięwzięcia, czy możemy się spodziewać jakichś konkretnych działań przed tym terminem?
Promocyjne, tak? Bo jeżeli chodzi o rozwiązania już tutaj systemowe rozwiązania, to pewnie dopiero przyszły, przyszły rok ze względu na budowę centrum i budowę tego systemu inteligentnego transportu. No a w tej chwili to tylko faktycznie zachęcanie turystów do tego, aby faktycznie wybierali tylko zbiorową komunikację. Ze względu na to, że stanie w korkach czy szukanie nawet tego miejsca parkingowego, które się okazuje, że nie wszędzie już jest.
Jeszcze chciałam dopytać o tą ewentualną piątkę Tatara. Mhm. Czy w związku z tym myślano o jakichś parkingach zaporowych, które, na których ci, którzy nie będą chcieli płacić, mogliby zostawić samochód?
Tak, taka, taka koncepcja jest właśnie w tym programie dla Podtatrza do dwa tysiące trzydziestego roku. Zarówno są to parkingi zaporowe jakby już w Zakopanem, znaczy na obrzeżach Zakopanego, tak, czyli tutaj patrzymy rejon Spierkówki. Ze względu na taką, a nie inną cenę gruntu, również nie można myśleć o nie wiadomo jakich wielkich tych terenach. Dlatego też w programie Podtatrza był, są zlokalizowane dwa parkingi zaporowe w Nowym Targu, czy przed Nowym Targiem i tam właśnie za pomocą komunikacji tej tak zwanego wahadła kolejowego dostarczanie ich do gmin przed Zakopanem, no i do samego Zakopanego.